Co się dzieje i jak zabraknie prądu? Kocioł ma kilka możliwości schłodzenia, jeśli zabraknie prądu. Pracę w obiegu grawitacyjnym. Należy podłączyć bufor z kotłem w taki sposób, aby zapewnić krążenie ciepłej wody, na przykład montując zawór klapowy na obejściu pompy kotła. Wężownicę schładzającą należy zamontować zawór, który przepuści bieżącą wodę przez wężownicę kotła, gdy jego temperatura przekroczy dziewięćdziesiąt siedem stopni Celsjusza. Jest to możliwe tylko, gdy podczas braku prądu nadal jest dostęp do bieżącej wody. Otwarte naczynie wyrównawcze. W otwartych układach grzewczych nie ma ryzyka wzrostu ciśnienia podczas przegrzewania się kotła, a woda w naczyniu zbiorczym zacznie się gotować i wytracać energię. Zasilacz awaryjny U P S pozwala na pracę kotła, ale również na podtrzymanie działania instalacji grzewczej. Dzięki czemu podczas braku zasilania nadal mamy działające ogrzewanie. Po więcej praktycznych informacji zapraszam na Blaze Harmony.